Dzień dobry, witamy, serdecznie zapraszamy wszystkich Was do zabawy. Śpiewamy razem tak. Dzień dobry, witamy, serdecznie zapraszamy wszystkich Was do zabawy i zaczynamy. Dzień dobry, witamy, serdecznie zapraszamy wszystkich Was do zabawy. Śpiewamy razem tak. Dzień dobry, witamy, serdecznie zapraszamy wszystkich Was do zabawy i zaczynamy.
Witam i zapraszam na zajęcia.
Usiądźcie i posłuchajcie wiersza. Lśni jak tęcza łąka w maju, kolorów tu tyle. Na stokrotkach, mleczach, makach siadają motyle. Z norki właśnie wyszła myszka, a za nią jej dzieci, a nad nimi w stronę stawu wielki bocian leci. Pszczółka bawi się w kolory, czerwonego szuka. Gdzieś na samym skraju łąki dzięcioł w drzewo stuka. Konik polny już się zmęczył i gra coraz ciszej, a do taktu na rumianku osa się kołysze. Bąk coś bąknął niewyraźnie, mocno zawstydzony, w łapkach przyniósł słodki nektar dla swej przyszłej żony. A spod liścia, po łodydze, wspięła się dżdżownica i rozgląda się po łące i wszystkim zachwyca. A teraz posłuchajcie kilku pytań i spróbujcie na nie odpowiedzieć. Pytanie pierwsze. Jakie zwierzęta występowały w wierszu? Pytanie drugie. Jaki ptak leciał w stronę stawu? I pytanie trzecie, już ostatnie. Czy łąka w maju jest kolorowa, czy ponura? Wybrałam się na łąkę. Spójrzcie, jak tu zielono i pięknie. Są też różne kwiaty.
O, zobaczcie, jest też biedronka. Przyleciała osa, ważka, jest pracowita mrówka, konik polny i kolorowy motyl. Tych mieszkańców łąki udało nam się spotkać. W kolejnej zabawie pomoże mi sowa. Witam cię, sowo.
Dzień dobry.
Sowo, podziel proszę na sylaby słowo biedronka.
Biedronka.
Ile mamy sylab?
3.
Zgadza się. Posłuchaj i powiedz mi proszę, na jaką głoskę rozpoczyna się i na jaką kończy słowo biedronka. Biedronka.
Rozpoczyna się na B, a kończy na A.
Pięknie. Sowo, podziel proszę na sylaby słowo motyl.
Motyl.
Ile mamy sylab?
2.
Posłuchaj i powiedz, na jaką głoskę rozpoczyna się słowo motyl. Motyl.
Rozpoczyna się na M, L.
A na jaką kończy? Pięknie. Podziel proszę na sylaby słowo mrówka.
Mrówka.
Ile mamy sylab?
2.
Super. A teraz posłuchaj i powiedz, na jaką głoskę rozpoczyna się słowo mrówka i na jaką kończy. Mrówka.
Rozpoczyna się na M, a kończy na A.
Brawo. Podziel na sylaby słowo ważka.
Ważka.
I ile mamy sylab?
2.
Pięknie. Posłuchaj i powiedz, na jaką głoskę się rozpoczyna i na jaką się kończy słowo ważka. Posłuchaj. Ważka.
Rozpoczyna się na W, a kończy na A.
Tak jest. Podziel proszę na sylaby słowo konik.
Konik.
Ile mamy sylab?
2.
Super. I posłuchaj i powiedz, na jaką głoskę się rozpoczyna i na jaką kończy słowo konik. Konik.
Rozpoczyna się na K, a kończy na K.
Pięknie. Podziel proszę na sylaby słowo polny.
Polny.
Ile mamy sylab?
Dwie.
Pięknie. Na jaką głoskę się rozpoczyna i na jaką kończy słowo polny? Posłuchaj. Polny.
Rozpoczyna się na P, a kończy na Y.
Pięknie. Proszę Ciebie jeszcze, Sowo, abyś podzieliła na sylaby słowo osa.
O, sa.
Ile mamy sylab?
Dwie.
Super. Powiedz proszę, na jaką głoskę rozpoczyna się słowo osa i na jaką kończy. Posłuchaj. Osa.
Rozpoczyna się na O, a kończy na A.
Pięknie. Sowo, ja Ci bardzo dziękuję za pomoc. Ale zaraz, zaraz. Sowo, czy Ty też to słyszysz? Jak myślisz, Sowo? Który z tych mieszkańców łąki wydawał ten odgłos?
Komar.
Brawo, zgadza się. Ten odgłos wydaje komar. A ten?
Żaba.
Zgadza się. To była żaba. A posłuchaj tego.
Pszczółka?
Super. To była pszczoła. I pszczółka zaprasza nas do kolejnej zabawy. Pomożemy pszczółce zbierać nektar i pyłek z kwiatów. Gdy usłyszycie muzykę, latacie po łące. Gdy muzyka przestanie grać, zatrzymujecie się i zbieracie pyłek.
Ja się troszkę zmęczyłam po tym zbieraniu pyłków i nektaru, dlatego usiądę i pokażę Wam ostatnią zabawę. Sowa również mi przy niej pomoże. Waszym zadaniem będzie uważne słuchanie. Ile dźwięków usłyszycie, tyle mieszkańców łąki trzeba położyć na listku. Zaczynamy. Sowo, ile usłyszałaś dźwięków?
4.
Zgadza się. 1, 2, 3, 4. Posłuchaj kolejnych. A teraz ile usłyszałaś dźwięków?
2.
Tak jest. 1, 2. A teraz wykonajmy działanie. 4 dodać 2. Ile się równa, Sowo?
6.
Sprawdźmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Mamy 6 mieszkańców łąki. Wykonamy kolejne działanie. Czy jesteś gotowa, Sowo?
Tak, jestem.
Posłuchaj. Ile dźwięków usłyszałaś?
5.
Tak jest. 1, 2, 3, 4, 5. Posłuchaj kolejnych. Ile było dźwięków?
3.
Tak. 1, 2, 3,
3.
5. Dodać 3 równa się?
8.
Zaraz sprawdzimy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Brawo, Sowo! Przed nami jeszcze ostatnie działanie, więc uważnie posłuchajcie.
Ile, Sowo, dźwięków usłyszałaś?
3.
Tak jest. 1, 2, 3. A teraz posłuchaj kolejnych. Ile, Sowo, dźwięków?
7.
Zgadza się. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sowo. 3. Dodać 7 równa się.
10.
Sprawdźmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Tak jest. Sowo, super, doskonale liczysz. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. Spotkałam 5 bocianów. Zobaczcie, jak latają. Moi drodzy, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.